Dzień dobry, witam serdecznie użytkowników Ringier Axel Springer Polska oraz Forbes Women Polska. Tradycyjnie mamy spotkanie z okazji nowego, wspaniałego numeru Forbes Women Polska. Są z nami Aleksandra Karasińska, redaktorka naczelna Forbes Women Polska.
Dzień dobry, witam Państwa, witam Krzysztof.
Dzień dobry, cześć. Katarzyna Janowska, autorka i gospodyni Onet Rezerwacja.
Dzień dobry.
Dzień dobry, witamy. Oraz po raz pierwszy w naszym programie tutaj oraz Piotr Zieliński, reporter, dziennikarz.
Dzień dobry, witam Państwa.
Aleksandra, co w nowym numerze? Ja już przejrzałem, jest znakomity, bardzo inspirujący, ale powiedz więcej.
Krzysztof, dzięki za to przedstawienie i za recenzję pozytywną. I dla mnie tematem numeru jest jak co roku ranking najlepszych kobiecych marek osobistych w Polsce i stąd też na naszej okładce Martyna Wojciechowska. Autorem rankingu, podobnie jak w zeszłym roku, jest Piotr Zieliński. Piotrze, jakbyś mógł wyjaśnić, bo oczywiście na okładce pojawiła się informacja, że jest Martyna numerem drugim w rankingu i jej marka osobista jest wyceniana przez Forbes Women na 197 milionów złotych. Powiedz, bo to zawsze budzi kontrowersje, jak się wycenia i skąd ta wycena tak duża. I oczywiście pierwsze pytania do mnie, dlaczego numer drugi, a nie numer jeden jest na okładce. Więc gdybyś mógł odpowiedzieć krótko na te pytania, a potem chciałabym przejść do Kasi.
Proszę Państwa, jeszcze raz dzień dobry oczywiście. No rzeczywiście kwoty robią wrażenie, oczywiście nie tylko w przypadku Martyny, ale wszystkich osób wymienionych w naszym rankingu, a w tym zestawieniu mamy 50 nazwisk. Jedna różnica pomiędzy zeszłorocznym rankingiem a tegorocznym i stąd tutaj Martyna na miejscu drugim, bo proszę Państwa, w odróżnieniu do poprzedniego roku, w tym roku prezentujemy również ranking marek osobistych w social mediach, nie tylko w mediach tradycyjnych. Kwota 197 milionów złotych, wartość w przypadku Martyny Wojciechowskiej. No i to, proszę Państwa, te kwoty to jest składowa, jedna ze składowych, które pozwoliły nam wyłonić tutaj nasze liderki rankingu. To jest tak zwany ekwiwalent reklamowy. Wskaźnik ten polega na oszacowaniu wartości wszystkich publikacji lub emisji danego przekazu, jeżeli na przykład jest to jakiś chociażby spot telewizyjny. Polega to na oszacowaniu wartości publikacji lub emisji danego przekazu na podstawie cenników reklamowych danego medium, czy też powierzchni publikacji albo liczby odsłon w przypadku artykułów internetowych, czy w przypadku na przykład social mediów unikatowych użytkowników, albo w ogóle czasu trwania programu. No i tak już podsumowując, jest to kwota, która wyraża, jaką trzeba byłoby wydać, gdyby dany materiał był reklamą. Stąd to są tak duże liczby i rzeczywiście one budzą dość duże kontrowersje. W zeszłym roku również tak było.
Piotr, to zaraz wrócimy do rankingu i kolejnych pytań, ale przede wszystkim chciałam przywitać Kasię Janowską z nami. Po raz pierwszy Forbes Women. Debiutujesz z cyklem bardzo ciekawych, bardzo mądrych wywiadów. Gdybyś, Kasia, powiedziała, proszę, jaki masz pomysł, z jakimi kobietami chcesz się spotykać i rozmawiać?
Ja dziękuję za zaproszenie, Olu, tobie już jako redaktor naczelnej, redaktorce naczelnej Forbes Women. Ja myślę, że dobrze się wpisuje ten mój cykl, jego pierwsza odsłona w wasz ranking, bo Mistrzynie to będzie taki mój ranking osobisty kobiet, które są autorytetami w swoich dziedzinach, ale nie tylko. My ciągle mówimy o braku autorytetów, o wyczerpywaniu się autorytetów. To nie jest prawda. Autorytety istnieją, tylko trzeba sobie o nich przypomnieć, trzeba je pokazać i tak jak przez wiele lat autorytet to był mężczyzna, tak teraz myślę, że jest ten wspaniały czas, kiedy możemy powiedzieć, że autorytetami są kobiety. Jako pierwszą do tego cyklu wybrałam Katarzynę Kozyrę, artystkę wizualną. No, znamy ją od czasów Piramidy Zwierząt. Jej pierwsza praca jeszcze w trakcie studiów, która wywołała ogromne kontrowersje. O, jak to ładnie wygląda, no naprawdę jestem szczęśliwa, że się znalazłam na tych łamach w takim towarzystwie, z taką rozmówczynią. Więc ta praca od razu wzbudziła kontrowersję, bo dotykała czegoś bardzo istotnego, z czego może nawet nie do końca zdawaliśmy sobie sprawę, dlaczego tak wielu ludzi oburzyło to, że artystka pokazała wypchane zwierzęta, a wcześniej wybrała je i te zwierzęta zostały zabite, żeby zostały użyte w tej piramidzie. No dlaczego? Dlatego, że codziennie miliony zwierząt są zabijane, hodowane, zabijane i trafiają na nasze stoły.
To jest praca z lat 90., a brzmi, jakby była wykonana dzisiaj i dzisiaj ten proceder jest jeszcze bardziej brutalny i jeszcze na większą skalę. Więc z jednej strony mamy sztukę, kobietę osadzoną w sztuce bardzo mocno, w światowej sztuce, z drugiej strony mamy zderzenie z tym, z czym spotykamy się dzisiaj i z czym często nie możemy sobie poradzić, ciągle nie możemy się uporać. Zresztą artyści są po to, żeby przekłuwać te balony hipokryzji, w których żyjemy. Z trzeciej strony jest sztuka jako też obiekt no, finansowy, prawda? Bo jakoś rzadko się pyta artystów, z czego oni żyją. Uważamy, że no tworzą, no to żyją, prawda? Oczywiście tworzą, żyją i tworzą, ale z drugiej strony Katarzyna Kozyra założyła wspaniałą fundację, Fundację Katarzyny Kozyry, która zajmuje się między innymi, i to był też powód, dla którego ją wybrałam jako rozpoczynającą ten cykl, tworzy takie wielkie archiwum artystek, artystek właśnie z krajów Europy Środkowo-Wschodniej, takie archiwum, w którym zbiera artystki i ich biografie i to, co zrobiły. I teraz kurator na całym świecie, kuratorzy z całego świata będą mogli sobie wejść do tego archiwum i wybrać artystki, stworzyć jakąś nową opowieść o świecie poprzez sztukę kobiet. No więc to jest Katarzyna Kozyra, ale już mogę zapowiedzieć, bo to jest umówione i potwierdzone, że naszą mistrzynią będzie też Olga Tokarczuk, która w grudniu otwiera siedzibę swojej fundacji we Wrocławiu i zaprasza nas do tej fundacji. Będziemy mogli się z nią tam spotkać i porozmawiać. No, to jest już bohaterka zbiorowej wyobraźni, nie tylko polskiej, ale też i światowej. I ta czułość, którą wprowadziła na tak wielką skalę do języka, do języka komunikacji społecznej na całym świecie, no jest niezwykle istotna. To jest ta wartość, którą mogą wprowadzić właśnie kobiety, bo rzadko jednak słyszymy mężczyzn mówiących o czułości. Mężczyźni czułości się wstydzą i o czułości nie mówią, a tutaj mamy kobietę, artystkę, pisarkę, która to słowo uczyniła częścią języka i myślenia globalnego, więc o tym na pewno będę z nią rozmawiać. I w ogóle chcę też wyciągać takie kobiety, które robią bardzo dużo w swoich dziedzinach, ale nie są tak oczywiste, nie są mistrzyniami na szeroką skalę, a myślę, że w piśmie, które ma taki adres biznesowy też, to jest bardzo ważne dla kobiet biznesu, żeby mieć przewodniczki też po innych dziedzinach życia. Na ogół ludzie biznesu mają ogromny horyzont zainteresowań. To są ludzie, którzy są głodni różnych nowinek, różnych wiadomości. To są kobiety, bo akurat to wydanie Forbesa jest odnogą skierowaną do kobiet, które szukają inspiracji. I w związku z tym myślę, że pokazanie takiej palety kobiet może być inspirujące też dla kobiet w ich pracy, w ich biznesach. Już nie wspomnę o tym, że też sztuka jest lokatą genialną, prawda? Także i to w tych czasach takiego rozchwiania ekonomicznego i ideowego, no i jedna z lepszych lokat, jak widzimy, co się dzieje na aukcjach sztuki i tak dalej, no to to jest na pewno bardzo ciekawa dla kobiet biznesu i nie tylko, ale o nich tutaj mówimy. Bardzo fajna przestrzeń do rozpoznania, zagospodarowania i wejścia w głębiej. A w ogóle kultura z biznesem to uważam są nierozerwalne ze sobą byty powiązane i trzeba je jeszcze mocniej łączyć.
Kasiu, bardzo Ci dziękuję. Chcę tylko skomentować, że to jest bardzo ciekawy wywiad, że Katarzyna Kozyra rzeczywiście bardzo odsłania się przed Tobą w tym wywiadzie i jako kobieta, i jako artystka.
To prawda.
Myślę, że pewnych rzeczy nie mówiła nigdzie. Bardzo mi się podobały te momenty, kiedy mówiła o swojej świadomości, dojrzałości i swojej postrzeganiu własnego ciała. Ty zadajesz to pytanie, kilka pytań na ten temat, ona mówi, że to już nie ciałko, a nie cielsko i o tej akceptacji dla siebie, jaką drogę przeszła. Myślę, że dla wielu kobiet, wiele kobiet odnajdzie siebie w tej rozmowie i w tym problemie. Myślę, że chciałam Cię prosić też o taki drobny już komentarz gdzieś na koniec o tym, jak bardzo ciężki, myślę, że Ty rozmawiając z artystami też słyszałaś to wielokrotnie, jak ciężki to był rok dla ludzi pracujących, no nie na etatach, właśnie artystów. Mówiłaś, z czego żyją artyści. Ten rok, jak ja słyszałam, mówiła mi to w podcaście Małgorzata Kożuchowska, no dla nich był wyjątkowo ciężki. Teatry były zamknięte, galerie były zamknięte, nie tworzyło się nowych filmów czy seriali, bo wszystko było zamknięte i był lockdown. Czy ty też takie głosy słyszysz, że ten rok pandemiczny i kryzys pandemiczny był dla artystów wyjątkowo ciężki?
Tak, oczywiście myśmy się tym bardzo mocno zajmowali w Onecie. Ja jeszcze jako szefowa działu kultury w Onecie właściwie od pierwszego momentu prowadziłam rozmowy na ten temat wspólnie z profesorem Hausnerem, który ma takie poczucie odpowiedzialności też biznesu za kulturę. Na naszych łamach publikowaliśmy apele do Ministerstwa Kultury, do pana premiera Glińskiego o to, żeby rzeczywiście ta pomoc realna nadeszła, bo Artyści wizualni są naprawdę w szczególnie trudnej sytuacji i właśnie teatralni, gdzie kompletnie był lockdown. Ludzie przez wiele miesięcy nie dostawali pieniędzy. Podobnie zresztą było z muzykami, którzy mówili, że no, nie grali naprawdę. Byli tacy muzycy, którzy przez 8 miesięcy nie wyszli w ogóle na scenę, bo my ciągle myśląc artysta mamy przed oczami Krystynę Jandę, mówiłaś o Małgorzacie Kożuchowskiej, mówimy o Krzysztofie Zalewskim na przykład. To są artyści, którzy no, mają też pewne bezpieczeństwo ekonomiczne. Ono nie jest bezgraniczne, ale jednak to im udaje się przetrwać, prawda? Natomiast no, artyści wizualni, którzy zdecydowanie w ogóle są gdzieś najniżej w tej hierarchii płac, no to byli kompletnie odcięci od wszystkiego. Ja słuchajcie, to jest taki dramatyczny apel, jeszcze będąc w TVP Kultura rozmawiałam z panem Radziszewskim, to jest artysta z kolei LGBT, który mówił, że on za wystawę ma propozycję na przykład 500 złotych za udział w wystawie zbiorowej, a za wystawę jemu tylko dedykowaną dostaje 2-2,5 tysiąca złotych. No to słuchajcie, ktoś pracuje parę lat i na koniec to jego dzieło jest wycenione na 2,5 tysiąca złotych. Mówi Karol Radziszewski, czyli już artysta rozpoznany i uznany, a co z innymi? Więc to jest absolutnie dramatyczne. Ten rok był absolutnie dramatyczny. I myślę, że też psychicznie dla wielu artystów to są jednak nadwrażliwcy, prawda? To są ludzie, którzy żyją emocjami. To będziemy długo jeszcze czuli to w ich sztuce. Zresztą artyści, piosenkarze, artyści, którzy żyją z koncertów, no dalej są w bardzo trudnej sytuacji, bo przecież ciągle festiwale się nie odbędą albo odbędą się w jakiejś wersji hybrydowej. Na koncertach może być 50% osób, a oni z tego żyją. Teraz się nie żyje ze sprzedaży płyt, żyje się z koncertów, więc to jest bardzo dotknięta branża, bardzo i warto też o tym pamiętać, naprawdę, i warto o tym mówić, bo dzięki sztuce przetrwaliśmy ten czas, dzięki kulturze, prawda? Każdy z nas, niech się zgłosi jedna osoba, która w trakcie lockdownu nie oglądała seriali, nie słuchała muzyki, nie czytała książek. Bardzo proszę, proszę, możemy zrobić taką ankietę. Podejrzewam, że nikogo takiego nie spotkamy, bo byśmy zwariowali, gdyby tego nie było. Ale za tym stoją ludzie z konkretnymi życiowymi potrzebami.
Kasiu, super, że to powiedziałaś. Bardzo się cieszę, bo to prawda, trzeba przekładać to na nasze codzienne życie, tak? Ktoś tworzy te seriale, ktoś pisze scenariusze, ktoś maluje, oświetla i gra główne role oczywiście. Tak samo z muzyką, to samo z książkami i tak dalej. Ta kultura jest bardzo, bardzo ważna i trzyma nas często przy życiu, również psychicznie. Piotr, wracając do rankingu naszego okładkowego tradycyjnie tematu, Są tak naprawdę dwa rankingi. Gdybyś powiedział, dlaczego zostały rozdzielone i jakie kryteria brałeś pod uwagę, myśląc o mediach tradycyjnych i o mediach internetowych?
Tutaj tworzy nam się pewien fajny link, bo Kasia zauważyła, że podczas pandemii korzystaliśmy z tych książek, oglądaliśmy seriale i tak dalej, i tak dalej. No i proszę Państwa, jakimś takim elementem, który miał służyć też rozrywce, były social media i to podkreślają specjaliści, że nagle, kiedy ten cały rynek takiej dostępnej rozrywki przestał istnieć, czyli nie mogliśmy chodzić na koncerty, nie mogliśmy chodzić do teatrów, nie mogliśmy chodzić do kina, to przerzuciliśmy te swoje zainteresowania również na social media. I nagle okazało się, że pandemia spowodowała boom na tym rynku. Dlatego to był powód, dla którego stwierdziliśmy, że warto w tym roku, w drugiej odsłonie naszego rankingu, te rankingi podzielić na ranking mediów tradycyjnych i ranking związany z social mediami. Właśnie po to, żeby przeanalizować, czy na tym polu są jakieś zmiany. No i okazuje się, że tutaj wyniki naszego rankingu, no już chyba mogę to Państwu tutaj zaprezentować, może przedstawię pierwszą piątkę w przypadku mediów tradycyjnych. Jest to Iga Świątek, czyli również nasza zeszłoroczna zwyciężczyni, Krystyna Janda, Magda Gessler, Małgorzata Rozenek-Majdan i Anna Lewandowska. Tutaj mamy pewne przetasowania względem poprzedniego roku. A w przypadku mediów społecznościowych Weronika Sowa-Wersow. Jest to osoba znana z no, ostatnio dość popularnej ekipy Friza, prywatnie jest partnerką Friza, tak. Na kolejnym miejscu Martyna Wojciechowska, Anna Lewandowska, Krystyna Janda, Magda Gessler. I co ciekawe, w tym rankingu mediów społecznościowych znalazły się nazwiska tylko i wyłącznie znane z sieci, które w ogóle nie pojawiały się w tym rankingu mediów tradycyjnych, więc to nam trochę też pokazuje pewną taką, ja myślę, że już pokoleniową zmianę, że ci influencerzy, którzy kiedyś wydawało nam się, że się w tych social mediach czy w internecie w jakiś sposób bawili, nagle zyskują ogromną popularność, marki są zainteresowane współpracą z nimi, ci ludzie zaczynają zarabiać potężne pieniądze i prowadzić potężne biznesy, bo jak wszyscy słyszeliśmy, ekipa Friza niedługo wejdzie na giełdę, to już jest chyba potwierdzona informacja, więc rzeczywiście myślę, że sam nasz ranking i te nazwiska, które się tam pojawiają, są bardzo ciekawe. Ja tutaj jeszcze może podciągnę ten temat, proszę Państwa, bo żeby Państwu zaprezentować to, jak ogromną pracę wykonaliśmy wraz z naszym partnerem, czyli Press Service Monitoring Mediów. Proszę Państwa, żeby wyłonić laureatów naszego rankingu, przeanalizowaliśmy prawie 3 miliony publikacji.
czyli by wyłonić i uszeregować najlepsze kobiece marki osobiste w Polsce, wzięliśmy pod uwagę zawrotną liczbę prawie 3 milionów publikacji, no i poddaliśmy te wszystkie nazwiska takiej trzyetapowej analizie. To oczywiście wcześniej rozmawialiśmy o ekwiwalencie reklamowym, który był jedną ze składowych, ale właściwie taką pierwszą rzeczą, którą braliśmy pod uwagę, była liczba wzmianek, jakie ukazały się o tych osobach, które są w rankingu w tradycyjnych mediach i oczywiście w social mediach. Drugim kryterium było tak zwane dotarcie, czyli oszacowanie, ile odbiorców miało kontakt z pojedynczą publikacją. No i tutaj dla przykładu, jeżeli chodzi o prasę, no to ten wskaźnik jest obliczany na podstawie danych o nakładzie, dla portali internetowych według średniej dziennej liczby użytkowników. Dla mediów radiowych na podstawie pomiaru słuchalności, a w przypadku telewizji było to analizowane na podstawie danych o średniej minutowej oglądalności, więc tak naprawdę ta liczba tych danych i duża analiza, <laughs> którą przeprowadziliśmy tutaj, jest rzeczywiście bardzo szeroka i myślę, że dla wielu osób, które być może pracują, są marketerami albo zastanawiają się nad tym, czy są jakieś nazwiska na tej liście, ten ranking może się okazać, że będzie bardzo fajną biznesową wskazówką co do potencjalnej współpracy chociażby.
Piotr, bardzo Ci dziękuję. Ja jeszcze chciałam Państwu na koniec zwrócić uwagę na dwa materiały, chociaż wszystkie wydają mi się ciekawe, pewnie nie jestem obiektywna, ale dla wszystkich naszych czytelniczek i czytelników staram się pokazać dobrze. 10 najgorszych rad na rozpoczęcie kariery, z lekkim, oczywiście z lekką ironią napisany przewodnik. Bardzo Państwu polecam. Oraz poważniejsza rzecz, ale teraz wszyscy pytają o inwestycje, wisi nad nami groźba inflacji, mówi się o niej ciągle, więc bardzo też polecam nasz przewodnik, taki poradnik wprowadzenie w świat kryptowalut, w tym jak wejść w ogóle, jak zacząć pracę, czy informacje w ogóle o kryptowalutach, jak wybrać giełdę, jak robić pierwsze zakupy i też jak budować swoje portfolio. To jest taki, mamy też raport w ogóle o rynku kryptowalut, który się bardzo prężnie rozwija też w pandemii. Wygląda w ten sposób nasz raport. A potem mamy też kryptowaluty. A Paulina Paprzycka jest autorką tego tekstu, bardzo, bardzo go polecam, ale też właśnie bardzo polecam następnym Pierwsze kroki z kryptowalutami, poradnik Forbes Women. To też jest rzecz, o której się dużo mówi, jest to trend i myślę, że jest wiele naszych czytelniczek, czytelników, którzy chcieliby się z tym tematem głębiej zapoznać. Mam teraz pytanie do Krzysztofa, czyli naszego współprowadzącego. I Krzysztof, ja zawsze na koniec się pytam, Bo jesteś trochę z boku redakcji. Co tobie się najbardziej podobało w numerze?
Przejrzałem już numer, mam to szczęście, że już mam ten egzemplarz, jest to oczywiście piękne, piękne wydanie. No, nie chcę tutaj wyjść na takiego nienaturalnego, który się podlizuje, ale najciekawszy dla mnie był wywiad Katarzyny Janowskiej, bez dwóch zdań. Jak słusznie zauważyłaś, nie słyszałem wcześniej, nie czytałem wywiadu z Katarzyną Kozyrą, która tyle by mówiła o sobie, nie tylko o swojej twórczości, ale również o swoim życiu. Bardzo się odkryła przed Katarzyną Janowską. Jest to bardzo dobry wywiad, bardzo ciekawy, również o tym wątku nie tylko artystycznym, ale też biznesowym ludzi kultury, o którym właśnie rozmawiałyście. Uderzyło mnie, szybko znajdę, jedno zdanie, które Katarzyna zadała, czyli trafiasz w czułe punkty naszej hipokryzji. To było to zdanie, które mnie po prostu zmroziło i które najbardziej chyba określa twórczość Katarzyny Kozyry. Oczywiście ranking Piotra też jest bardzo ciekawy, a też dla mnie jest zawsze bardzo ciekawa rubryka, na nie warto zwrócić uwagę, 34 strona Jakub Korus i zwrócenie uwagi na Naomi Osakę, czyli wielka tenisistka, wielka sportsmenka, ale rola stresu, obciążenia, presji, która jest na wielkie osobistości, na sportsmenki. Mówiła też o tym Justyna Kowalczyk-Tekieli w Newsweeku obecnym. Jest to bardzo ważny temat i fajnie, znaczy fajnie, nie jest fajne, tylko że bardzo dobrze, że redakcja na to zwróciła uwagę i Forbes Women, że mówi się nie tylko o tych sukcesach i wspaniałych kobietach, liderkach, mentorkach, ale też o tym, że ta kariera płaci się za nią pewną cenę, o której mówi też Martyna Wojciechowska w wywiadzie właśnie z Piotrem Zielińskim. Piotr zadał bardzo niewygodne pytanie i uzyskaliśmy bardzo ciekawą odpowiedź na to bardzo niewygodne pytanie, ale fajnie, że ono padło i dobrze, że czytelniczki i czytelnicy Forbes Women mogą poznać tę odpowiedź Martyny Wojciechowskiej, bo ona jest bardzo ważna i znamienna. To tyle ode mnie.
Szanowni Państwo, zapraszamy do kolejnego numeru Forbes Women, również na nasze spotkania Forbes Women Book Club i bardzo dziękuję Wam za to spotkanie, Kasiu, Piotrze, Krzysztofie, bardzo.
Ja dziękuję, chętnie się będę z Wami łączyć, bo dawno tylu miłych słów nie usłyszałam pod adresem <laughs> swojej pracy, także takie kolegia redakcyjne bardzo mi się podobają. Dzięki wielkie, ale pismo jest piękne. Ja wiesz, jako osoba kultury doceniam też przedmioty bardzo i myślę, że ta kultura pisma, którą robicie, robisz, no jest naprawdę bardzo wysoka, także to jest piękny przedmiot, który z przyjemnością będę kupować i dawać w prezencie moim przyjaciołom.
Kasiu, bardzo dziękuję.
Ja proszę Państwa jeszcze, o przepraszam, ja jeszcze tylko dodam, ja Państwu też serdecznie dziękuję, ale wrócę, bo widziałem, że pojawiło się pytanie od jednego z naszych słuchaczy, kiedy będzie dostępny numer.
Nie.
Jutro, proszę Państwa, jutro będzie w salonach prasowych, więc serdecznie oczywiście wszyscy zapraszamy. Ja również dziękuję serdecznie za zaproszenie i zachęcam do lektury, bo naprawdę świetny numer.
Pani Małgorzato, pozdrawiamy. Cieszę się, że biegnie Pani do
Tu w tej chwili chyba straciliśmy Olę na chwileczkę, to może przejmę głos.
Tak.
Tak, serdecznie, serdecznie dziękujemy. Cieszymy się, że Państwo nas oglądacie i nas słuchacie i towarzyszyliście nam. Ola już w tej chwili wróciła, więc może oddam jej głos.
Słuchajcie, no, mamy ewidentnie problem z internetem, w związku z czym tylko się żegnam i pozdrawiam serdecznie.
Dziękujemy Państwu.
Dzięki.
Dziękuję bardzo. Zachęcamy do słuchania oczywiście podcastu Aleksandry Karasińskiej Forbes Women i zapraszamy na kolejne nasze spotkanie.
Do zobaczenia.
Do zobaczenia.